Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale Tytani Polska z kolejnego buildu i tym razem, moi drodzy, mamy build w kooperacji z widzem Rakso, e, któremu mega, mega dziękuję za pomoc, ponieważ jest to, moi drodzy, build, który ma naprawdę bardzo e, wymyślne i abstrakcyjną wizję. Jest to po prostu, moi drodzy, build mnicha, boksera, po prostu postaci, która tak naprawdę walczy bez broni w ręce. Jest to kompletnie abstrakcyjne, ale faktycznie da się stworzyć tutaj ten właśnie build, który może być mega potężny, mega dobry, nie mając nawet broni. Kompletna abstrakcja, ale moi drodzy, właśnie na tym polega nasz bokser mnich. Więc lecimy z materiałem. W takim razie tak wygląda wizualnie nasz, nasza postać. Jest to po prostu połączenie, moi drodzy, burzy i Neidana. E, więc e, w takim razie przejdźmy, moi drodzy, na spokojnie do ekwipunków tej postaci. I co? Cudowna kobitka. Nie ukrywajmy, jest cudowna, skoro naprawdę tak sobie radzi bez broni. Ponieważ faktycznie w tym momencie możecie zobaczyć, że w teorii mamy założoną broń, ale jednak ona ma specjalnie zało- ona jest specjalnie założona po to, potem zostały zbite wymagania na tą broń, żeby po prostu był slot zasłonięty, więc tej broni tak naprawdę tutaj nie ma i specjalnie on jest tylko po to tutaj, żeby po prostu postać nie zakładała byle czego w łapkę przy samej, e, przy samym gameplayu. Więc broni w tej postaci nie ma. Natomiast e, jest tarcza, która jest naprawdę bardzo ciekawa tarczą, tarczą, ponieważ jest to tarcza, która naprawdę daje naprawdę duże zdolności do ataku i obrony. Jeśli chodzi również o zdolność do obrony e, czy ataku, mamy tutaj również obrożę Cerbera, która daje aż trzysta osiemdziesiąt zdolności do, do ataku, bardzo dużo. I też szybkość ataku, ponieważ szybkość ataku równie w tej postaci jest ważna. E, możecie to, to zobaczyć po <laughs> szybkości ataku, która jest tutaj wymaksowana w tym miejscu. Ja nie wiem, jak Rakso to, to zrobił, ale po prostu czapki z głów dla niego. E, dalej, jeśli chodzi o szybkość ataku, mam tutaj po prostu, moi drodzy, również e, klejnot Majsterkowicza, które właśnie dają nam obrażenia od żywiołów i też szybkości ataku, ponieważ przede wszystkim postać właśnie zadaje obrażenia od żywiołów, od elektryczności. E, więc tak to wygląda. No, mamy również tutaj, moi drodzy, diadem Kła Zagłady, plus jeden do wszystkich umiejętności, e, obrażenia od żywiołów również i, moi drodzy, zmieszane obrażenia u wrogów, co jest dosyć ważne. W momencie po prostu nasza postać spami kompletnie atakami z pięści właśnie z tą prędkością. Klasycznie kajdan zaklinacza kamienia z szybkością ataku. E, jeszcze tutaj mamy usztywniacze matki błyskawic ze zdolnością do obrony przy okazji, z ruchem i też właśnie z kontratakiem obrażeń elektryczności. Dosyć ważna rzecz. E, jeśli chodzi o żywioły, mamy tutaj szał żywiołów przy okazji. E, mamy również zadawane obrażenie przekształcane w zdrowie. E, I mamy również tutaj taki element w sumie cosplayowy, e, czyli napierśnik Batrachosa, który tutaj ma e, przede wszystkim kosmiczną zdolność e, odporności na obrażenia kute. No też przy okazji również e, inne tam wymogi, e, jak na przykład zdrowie czy siła. Więc tak to wygląda. Jeśli chodzi o punkty cech, one są jedynie po to, aby po prostu mieć możliwość założenia danego ekwipunku, ponieważ przede wszystkim postać jest wymasterowana, wyśrubowana właśnie na dany ekwipunek, więc jest to po prostu kompletna hybryda jakiegokolwiek klasy. Ona po prostu Rozwala schemat klas kompletnie, jeśli chodzi o Titan Questa, ponieważ po prostu ona polega na obrażeniach z pięści. <laughs> Tak naprawdę po prostu polega na kontrataku obrażeń od elektryczności przy wysokiej prędkości ataku. Pora, moi drodzy, na mistrzostwa i w tym przypadku zaczniemy sobie od mistrzostwa burzy. Na początek klasycznie burzowa chmura, po prostu ważny skill, żeby zwiększyć te nasze obrażenia. Mamy również, moi drodzy, szkwał, bardzo ważny skill. Mamy również przełamanie czaru i z ważniejszych skilli mamy tutaj oczywiście um, ognika burzy z skillem oczywiście oko burzy, które wzmacnia naszego samego bohatera i też przy okazji mamy, moi drodzy, błyskawiczny sprint, który jeszcze bardziej zwiększa prędkość naszej postaci, ponieważ gdy nasza postać po prostu zapierdziela między wrogami, to z obrażeń, które zadaje, tak naprawdę sama się może healować, więc e, naprawdę to daje bardzo dobrą żywotność. Przy okazji też mamy siedem tysięcy zdrowia, ok, to jest dosyć dużo, ale też nie zapomnijmy właśnie o tym, że ta postać jednak może po prostu e, kontratakiem wysysać zdrowie z naszych wrogów. Przy okazji mając ogromną prędkość ataku, co również się ze sobą łączy. Chapeau bas Rakso, naprawdę praktycznie on ten build stworzył, także wielkie brawa dla niego. E, lecimy dalej, moi drodzy, i pora na Neidana. Cieszy mnie bardzo, ponieważ właśnie jednym z kryteriów tego buildu e, był Neidan. Początkowo miał to być build mnicha, ale w sumie wyszedł z niego taki bokser i myślę, że to jest równie klikalne jak mnich, albo taka Wonder Woman, jak to Rakso tą postać lubi nazywać, którą tą, tą postać właśnie również tworzył. Więc bardzo ważne właśnie, że Neidana udało się tu dodać, ponieważ faktycznie rzadko w buildach na kanale się Neidan pojawia, a jednak on ma też ten potencjał, żeby go właśnie wykorzystywać. A więc w takim razie pora na Neidana, moi drodzy. I tutaj mamy potężny eliksir, klasycznie mamy wewnętrzną równowagę, dobry skill, bardzo dobry, zwłaszcza po jego reworku, po jednym z po prostu update'ów, który po prostu nam dał ruch, szybkość ataku i szybkość rzucania czarów, co jest naprawdę bardzo ważne przy tej postaci. Mamy konsekwencje, które po prostu pozwalają osłabić wrogów, co jest ważne właśnie, żeby po prostu móc, móc ich szybko, no po prostu pokonać. Um, Shenpao, klasyk, e, mamy również aurę spokoju i mamy również przychylność Huangdi z ważną rzeczą, którą Rakso mi tłumaczył kilka razy przed materiałem, ponieważ właśnie e, tutaj on ten build, powtórzę <laughs> jeszcze raz, tworzył, że po prostu nie mamy wymaksowanego szerzenia wpływu, ponieważ po prostu wymaksowany ten skill tak naprawdę nie będzie miał w pełni swoich potencjału, ponieważ po prostu nie będzie miał tego zasięgu, zakresu, jaki tutaj w tym momencie mamy, z tego co Rakso tłumaczył. E, więc ważna, ważny element tutaj. W sumie nie wiedziałem właśnie o tym, bo, ponieważ sam skilla przychylności Huangdi rzadko używam, a tutaj również e, okazuje się, że w sumie jest taka ciekawostka, jeśli chodzi o wymaksowaną, e, wymaksowany skill szerzenia wpływu. Uff, naprawdę tutaj jest tego bardzo dużo i w sumie naprawdę fajnie wybalansowane jest Neidan z burzą, więc tak naprawdę tak to wygląda, jeśli chodzi o ten build. I moi drodzy, pora na rozgrywkę, ale zanim będzie rozgrywka, po prostu wam jeszcze pokażę, jak ta postać po prostu szybko z rączki bije.
Ok? Bardzo po prostu często ta postać e, ma zbagowaną animację przez po prostu to, jak ona szybko bije. Coś po prostu niesamowitego. E, przy okazji też mamy chyba jedną z najszybciej bijących postaci w grze. Ale przede wszystkim mamy boksera. Także teraz, moi drodzy, pora na segment rozgrywki. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Jeszcze raz dziękuję Rakso za pomoc przy stworzeniu tego buildu. I my się widzimy, i my się widzimy w kolejnych materiałach na kanale Tytani Polska. Trzymajcie się!